Wszystkich czytelników Komórkomanii. Dzisiaj odbyła się oficjalna polska prezentacja nowych tabletów firmy MyPhone, czyli MyTab. Jednym z nich jest 9,7-calowy tablet, nazywa się mytab 10. Jest to jeden z niewielu urządzeń w tym przedziale cenowym, który wyposażony zostało w ekran IPS drugiej generacji. Jest on jasny, ma dobre odwzorowanie kolorów, a kąty widoczności sięgają 178 stopni. Oczywiście ze względu na mniejszą rozdzielczość, czyli 1024 na 768 pikseli, nie ma co mówić o jakiejkolwiek konkurencji dla iPada czy nowszych telefonów, nowszych tabletów z Androidem. Urządzenie zostało oparte na procesorze jednordzeniowym 1,2 GHz. Ma aparat 2 megapikseli główny i kamerkę WVGA do wideorozmów. Dodatkowo jego pamięć to 8 GB, a pamięć RAM to 1 GB. Sprzęt prezentuje się całkiem nieźle. Jego najważniejszą zaletą jest Android 4.0. Praktycznie nie jest on zmieniany. Producent zdecydował się na tylko takie drobne poprawki jak odblokowanie urządzenia, gdzie można dobierać skróty, czy zainstalowanie aplikacji Aldiko. To, co mnie urzekło w pierwszej chwili, jest jakość wykonania tabletu. Cały jego tył zrobiony jest z chropowatego aluminium, a boki pokryte są gumowanym tworzywem. Po kolei cały boczny panel z prawej strony urządzenia zawiera wszelkie możliwe sloty i złącza. Jest to po kolei jack, złącze micro USB, slot kart pamięci micro SD, złącze, które jest tak zwany host USB, do którego jest specjalna przejściówka i można tu podłączać pendrive'y, czy nawet zewnętrzne routery, zewnętrzne modemy 3G, a także port HDMI. Nieco dziwnie został zlokalizowany włącznik, który jest u dołu prawego panelu, prawej krawędzi tabletu. Z tyłu znalazły się podstawowe wszystkie kontrolery głośności czy przycisk cofnij. Tablet w polskim sklepach będzie dostępny już niedługo. Jak mówiłem, najważniejszą jego rzeczą jest niska cena, która wynosi dokładnie 749 zł, ale przedstawiciele MyPhone'a zapowiedzieli już, że będzie naprawdę sporo promocji i będzie go można kupić nawet już na początku o 100 zł taniej. Biorąc pod uwagę tą cenę, myślę, że jest to tablet, który spokojnie starczy mi wymagającym użytkownikom. Android 4.0 działa naprawdę nieźle. Myślę, że co więcej potrzeba.